City.
One enemy. One. One.
Piąteczka, witam serdecznie. Cześć, cześć. Duo? Możemy, chodź. Mamy dzień bez przekleństw, widzowie. To znaczy, no.
I'll fight everybody.
Gdzie idziemy? Te Viperki nie mają, wszystko możemy zrobić. Maybe B? They don't have Viper, no Cypher. Could be easy, anything. Jaka ranga? Jeden. Jeden.
Cutting through.
C T?
Surprise!
No A F K, right? Ah, no, no, not A F K, not A F K.
And I said G.
I just saw one mid device.
One enemy remaining.
Don't get up. Reload.
No, boy,
Sorry.
One enemy remaining.
Dying is for other people.
Nie potrzebuję Vandala.
No.
sto dwadzieścia. Nauczyłem się w ogóle ulta inaczej używać teraz.
My ult's ready. Time to jump.
I ult.
I'll handle this.
eighty on Jet.
Here.
He's going mid.
One uh, backside.
And we can't cross the
We got it
I'm back.
wall down there.
Decoy.
Ah! Uh, tunnel, tunnel.
Decoy. Kill that.
Low, low one.
One C T.
Backside.
Operator, uh, nest. Lecimy, a? Dawaj. Biedawczyk.
Decoy. Cutting through.
O! Nie wiem, pies. Rzucam util i ja dostaję przez util, nie?
Go back.
Widzisz to po prostu? Nie wiem, zagrać z głową to trzeba się... Chyba.
Cutting through.
Lecę z ultem. Ej, no!
My ult's ready. I'll handle this.
Side clear.
Decoy.
Ale zmyłeczka. eighty close.
He has a molly.
Decoy. Cutting through.
One other antenna close.
Last player standing.
O Jezu. No patrz, ja... Dobra, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Na piramidzie jeden. Nie lubię Breeza i Splita, a cały czas daję, nie? Two way.
Back off. Yeah.
Nice.
Kłemi! Zagraj tak bardziej ze mną, bo ja muszę się wytepać po pierwszym killu, nie?
They're usually distracted once I Make sure you take
Ja muszę holdować na lodowce.
Był ktoś?
No nie, ale i tak muszę.
<laughs> Aha, rozumiem. One A, two A, three A. Fifty. Pushuję ich. A.
Don't peek, bro.
Mid?
Don't peek.
Co oni robią na tym
In front of B. One mid. Ale wychodzą.
One was A.
Trzeba opy zagrać, wiesz? Zbieraj na opa, Kłemi. Zbieraj na opa. Zbieraj na opa, ja też pozbieram na opa. One A, two A.
Enemy A.
Oh yeah! Monster on the loose!
You're done.
Gotcha fun! My turn!
pięć na dwa było.
Spike planted.
Time to jump. I'll handle this.
One in front of B.
I'm back.
sześćdziesiąt. Ale dziwnie grają, masakra tego Breeza.
One hole.
One A.
Lights out.
One enemy remaining.
One mid, one mid.
Operator. O Jezu!
Co tam się stało?
Nie, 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 nie.
Spike is
O, chłop przegrał duela z tym, z Gecko Badim.
left. Planted.
Ja. O, nie, weź sobie cofnij proszę cię streama potem. Błagam cię. Tak słabej akcji nigdy nie widziałeś, nie? Chłop, nie wiem, nie wiem, Gecko, wiesz, ten chłopek od Gecko próbował zaplantować, nie? I chłop, nie wiem, nie potrafi go zestrzelić. Pół godziny się z nim strzelał, skończyła mu się amunicja i wzięli i go zabili.
Where are you?
Skończyła mu się amunicja na tym Gekkonie i nawet go nie zabił, nie?
Time to jump.
Jezu.
Oh yeah!
Nice.
Monster on the loose!
No nie wierzę. Oj, no bo ja nie gram jak szczur Wejksu, tylko ja wchodzę, no nie? A zobaczysz, Wejksik, ja zreaktywuję starą ekipę, jak uda mi się zreaktywować starą ekipę, to wszystko wygramy. Nie będzie nawet meczu, który żebyśmy przegrali. W życiu, nigdy. I zobaczysz, jak się gra w tą grę, powinno się grać w tą grę. Bo takie gadanie to wiesz, nie?
People here.
Mid. Ja gram jak rasowy yoru, a nie chuj. To ja się będę. Nie no, zacznę się spinać jakoś na Imo dwa, a teraz to a wyjebce.
Anyone else? My ult's ready. Decoy. Time to jump. Fake teleport.
One side, blind.
One enemy remaining.
What? Okay, bro.
Masz
This is insane.
Wiem.
You have ulti, bro.
Time to jump. I'll handle here.
Here.
Here. I'm back.
Oh.
Your biggest mistake was
Defenders win.
I'm done.
Tak to się gra. Nie no, ja potrafię, tylko trzeba się skupić. No nie będę tak cały czas grał w skupieniu, nie? Gramy dalej?
No.
Dawaj, let's go. Pokeruję cię jeszcze trochę. Jak chcesz duela, to ja mogę chamberem teraz.
Jak on?
Co tam?
Kiedy mam ci zapłacić?
A za boost. A, że ten pomagam ci. No spokojnie, po streamie pogadamy. Ding, ding to on the mid. Patrz, chłop dostał banie, nie wiem ile, pewnie dostał za dwadzieścia banie.
Spotted B.
O! No banie dostał! Nie widzieliście? No k***a, dostał, co wy gadacie? No chyba
One enemy.
Was. Chłop banie dostał, patrzcie, nawet asystę dostałem. No i za ile dostał tą banię? O, tu dostał tą banię. Tu go przeskanowałem.
Nice. Killed it.
osiemdziesiąt jeden, no dobra, zawsze coś.
Last player standing.
Teleport's ready.
O, nice. Ładne eko. Kłamie, zajebiste. Dwie gierki, żeby dostać plus trzydzieści, a teraz będzie minus dwadzieścia cztery za tą gierkę, nie? Zawsze. Witamy w Valorancie. Minus sto dziesięć y, B. Czterech nie wygramy gierki. To albo czekamy na K O, albo surrenderujemy. Ech, powinien być remake jakiś. O, jest! E, z powrotem K O. K O, take spike, fast, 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 K O, K O, K O. Dobra, nie ma czasu.
Ten seconds left.
A chyba ma jakiś problem. K O, you there? I think he's not.
Unlucky.
Unlucky. Unlucky.
Teleport's gone. Toaster is broken.
One enemy remaining.
Czego zaczynałem? D jeden, D jeden.
Unplug the talking toaster.
Jeszcze dwa tygodnie temu. Więc powolutku do przodu, nie? No, Immortala to kiedyś miałem, ale grałem, wiesz, na przedłużanym grałem same five stacki i to mi pogrążyło trochę M M R-ki.
Bonne chance, mes amis.
Ale powoli teraz odbijam, wiesz? Jest, jest naprawdę git. Yy, sto dwadzieścia mid. To mid. Yy, fuck, backside. osiemdziesiąt.
They are so dead.
Uh,
Get out of my way!
Close. One elbow.
One enemy remaining.
o, z pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt. Ace'a zrobił! O kurde.
Eight.
Nikt, nikt mu nic nie zadał, nie?
Feeling fine. One enemy remaining.
Last booba.
That's not ready.
Mówisz temu Kajo trzy razy market, a i tak chodzi plecami.
Nie wiem, dziwny ten K O, ale niech już będzie, nie? O, close! O Jezu! Uff, żadzycho.
They found my trap.
One main, one main.
Uh, behind one, behind one.
Clove elbow, clove elbow.
Toaster is broken.
One enemy remaining.
Czy wysyłałem te paczki? Paulinka, wyślemy te paczki w tym tygodniu?
Last round in the half.
Nie, jeszcze nie wysyłałem.
We lose everything after this.
Paulinka, idziemy jutro wysłać wszystkie paczki. No nie mogę tyle czekać. No paczki są już złożone, tylko trzeba je wysłać, nie?
K O, my man.
Dobra, to jutro. Najwyżej nie będzie streama czy coś. I powysyłamy.
No stopping now.
Hey, my ult is ready.
A, nie spodziewałeś się tego.
Smoke.
A, ja się tego nie spodziewałem. Poczekaj.
I can't miss.
Spike down A.
A, dobra, wysyłałem. pięćdziesiąt? Ej.
Smoke mid.
A gift.
Spike is safe.
A, wiedziałem, że się wceluje, wiedziałem.
Spike down A.
Plus.
One enemy remaining.
Not your best.
Łatwo. Czemu te gierki takie łatwe, ja nie wiem.
Team A.
To idealnie jak... O, właśnie, dokładnie. To co to N T mówi. Teraz też jest ciepło? Znaczy, no teraz w tym tygodniu nie będzie ciepło.